Siema, z tej strony Arma. Dzisiaj pokażę wam moje top dziesięć skinów do pięćdziesięciu złotych. Wybrałem skiny do broni, którymi no jednak najczęściej się gra, oraz skiny, które myślę, że będą się podobać nie tylko mnie, ale także i wam. Na miejscu dziesiątym mamy skina do Deagla Desert Eagle Mega Industries. Kosztują czterdzieści dwa złote w stanie fabrycznie nowym, a szczerze mówiąc możecie pójść na spokojnie na stan Field Tested, nawet i Battle Scarred. Różnica jest jedynie w tym, że skin jest może trochę ciemniejszy i obdrapany w tym miejscu. Znaczy nie oszukujmy się, z przodu i tak nikt na skina nie ma jak nawet popatrzeć. Skin kosztuje czterdzieści złotych w stanie Factory New, więc nie jest to jakaś wygórowana cena, a skin naprawdę mega spoko się prezentuje. Szczególnie podobają mi się te naboje w magazynku. Na miejscu dziewiątym mamy natomiast U S P Cortec w stanie Minimal Wear. Wydaje mi się, że jest to naprawdę jeden z najlepszych U S P-ów w grze, szczególnie w gr-, tej granicy cenowej. Może nie najlepszy w tej granicy cenowej, daję go na drugie miejsce, bo w tym rankingu będzie jeszcze jeden. Kosztuje on w stanie Minimal Wear czterdzieści cztery złote i wydaje mi się, że jest to naprawdę skin warty obczajenia. No i nie oszukujmy się, mega ładny skin. Natomiast na miejscu ósmym mamy skin klasyczny Glock Water Elemental w stanie Factory New, kosztuje on około czterdzieści dziewięć złotych. Aż z doświadczenia mogę wam śmiało powiedzieć, że możecie znaleźć na spokojnie ładnego Minimal Wear za około dwadzieścia pięć złotych i no, będzie wyglądał mniej więcej tak samo, nie oszukujmy się. Skin wydaje mi się mega spoko, jest w grze naprawdę od dawien dawna i coś w nim jest takiego, że po prostu, no, poniekąd jest już legendarnym skinem zapamiętanym przez chyba wszystkich. Natomiast na kolejnym miejscu, miejscu szóstym mamy U S P S Orion. Kolejny U S P w tym rankingu. Chyba naprawdę jeden z moich ulubionych U S P-ów, jak nie najlepszy. Niestety minusem jest to, że jest często obdrapany w tym miejscu na górze. Żeby nie był, musielibyśmy znaleźć jakiegoś mega dobrego Factory New, co no, nie oszukujmy się, cena mogłaby zaboleć. W stanie Minimal Wear kosztuje on czterdzieści złotych i wydaje mi się, że poniżej stanu Minimal Wear lepiej już nie schodzić, bo nie są one zbyt ładne w stanie Field Tested. I co tu dużo mówić, skin naprawdę mega spoko się prezentuje. No i tak samo klasyk. Natomiast na kolejnym miejscu, miejscu piątym, mamy skina A K czterdzieści siedem Redline. No i co tu dużo mówić, najbardziej chyba klasyczny skin w grze, znany przez każdego. Na stronie głównej na Steamie jest on bodajże od dawien, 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 dawien dawna. Kosztuje on czterdzieści cztery złote w stanie Field Test, a naprawdę jak widzicie możecie znaleźć w miarę ładnego. Ten nawet nie jest najlepszym floatem, float zero przecinek dwa cztery, mógłby mieć zero przecinek szesnaście, to naprawdę byłby już praktycznie ledwo obrysowany. Skin mega spoko, można na niego dać jakiekolwiek naklejki, będą wyglądały dobrze. Może niekoniecznie niebieskie, ale też powiem szczerze, nie wygląda to źle.
No i na miejscu piątym mamy A K czterdzieści siedem Orbit M K zero jeden. Jest to skin, którego osobiście lubię bardziej od Redline'a. I nie wiem, jakoś mam coś do tego skina, że po prostu go lubię. Sam go teraz aktualnie używam. I wydaje mi się, że jest to naprawdę jeden z mega spoko skinów. Mega podobają mi się data, detale na nim. Chociażby ten fakt, że jest w niektórych miejscach po prostu ubrudzony ze faktu na to, że jest tym skinem. Skina możecie na spokojnie kupić także w stanie field test, nie będzie miał dużej różnicy, a różnica w cenie też nie jest duża. W stanie minimal wear kosztują czterdzieści cztery złote, więc nie jest to jakaś strasznie duża cena, jak na, za naprawdę ładnego kałacha. Natomiast na miejscu czwartym mamy nowego skina A W P Atheris. Mówiąc nowego, mam na myśli ma około stu dwudziestu dni. No, mimo wszystko jest dość nowy, bo nowej skrzynki jeszcze nie mamy. Mam wrażenie, że ta A W P jest naprawdę jedną z ładniejszych A W P w grze, szczególnie w tej granicy cenowej. W stanie field tested możecie ją mieć za dwadzieścia trzy złote, co wydaje mi się naprawdę mega spoko opcją cenową, bo jednak dwadzieścia trzy złote za taką A W P, no nie oszukujmy się, nie jest to dużo. Na miejscu trzecim natomiast mamy A W P Mortis. Osobiście myślę, że jest to jeden z moich top trzech skinów do A W P aktualnie. Miałem ją już kilkukrotnie, naprawdę mega spoko wygląda w grze, mega mi się podoba ten skin. A jego cena naprawdę jest dość niska, w stanie fabrycznie nowym możecie już mieć go za trzydzieści trzy złote, a w stanie field tested za około bodajże dwadzieścia, co wydaje mi się naprawdę mega spoko opcją, jeżeli szukacie ładnej A W P w miarę niskiej cenie. Natomiast na miejscu drugim mamy M cztery A jeden S Nightmare. W stanie minimal wear możecie mieć tego skina za jedynie trzydzieści pięć złotych. Możecie też pokusić się o stan field tested i poszukać, poszukać jakiegoś z dobrym floatem. Skin naprawdę jest, myślę, mega ładny. Przypomina trochę Icarus Filla, a czy jednak jest wiadomo o wiele, wiele, wiele tańszy od Icarus Filla. I wydaje mi się, skin po prostu mega spoko wygląda, mega spoko prezentuje się w grze. Osobiście używałbym go, gdybym używał M cztery A jeden S. Niestety gram M cztery A cztery, a że do M cztery A cztery też jest kilka ładnych skinów. I na miejscu pierwszym mamy M cztery A cztery Desolate Space. No, nie oszukujmy się, ten skin jest po prostu mega, naprawdę. Nie dziwię się, że jest on różowy, a szczerze mógłby być na spokojnie czerwonym skinem. Nie zdziwiłbym się, gdyby Valve zrobiło go na czerwonego skina, moim zdaniem powinien nawet być, bo jest naprawdę mega spoko M cztery. Ale z racji, że jest różowy, możemy go uwzględnić w tym rankingu, bo kosztuje czterdzieści złotych w stanie field tested. Możecie znaleźć jakiegoś w miarę mało obrysowanego, przykładowo jak ten tutaj ma tylko trochę obrysowany magazynek, a floata ma mega tragicznego, szczerze mówiąc, jak na field tested. Może spróbujmy znaleźć jakiegoś lepszego. Tu mamy już zero dwadzieścia dwa i jak widzicie, na magazynku prawie w ogóle nie widać obrysowań, może minimalnie w kilku miejscach. Skin naprawdę mega spoko się prezentuje. Jest to, no, szczerze mówiąc, jeden z najlepszych skinów do M cztery A cztery.
Dobra, to było na tyle. Szybki ranking dziesięciu skinów. Jakie są wasze ulubione skiny do mniej więcej tej granicy? Czy macie jakieś? Czy używacie którychś z tej listy? Napiszcie w komentarzu i trzymajcie się do następnego. Cześć!